Siemanko widzowie, zapraszam na kolejny odcinek ze Stumble Guys. I zaczynamy. Okej, pięknie już zaczynamy wczytywanie. Pierwsza mapa. Ciekawe jak. Mam nadzieję, że jakaś fajna. Uwaga. O! To na to się właśnie patrzałem. Tifefal. Okay. Start! Zgadujcie. Dobra, tam jest. Nie, nie, nie chcę. Jest! Przeskoczyłem! Nie! Spadłem! O nie, dobra. Lecimy, lecimy. Jest, jest jeszcze szansa. Tak jest. Udało mi się. Trochę się potknąłem, ale na szczęście się udało. Dobra, jeszcze dwie osoby mogą przejść. Już nikt nie może przyjść. Ale ten lew spadł w ogóle. Teraz przedostatnia mapa do ostatniej. Tak, wiem, to jest trochę podgmatwane, ale no, inaczej się nie da tego powiedzieć. Chyba. Pozostało szesnaście. Pozostali. A, pozostali. To jest nagrywane. Ja też to nagrywam. Teraz będzie co? Pierwsza mapa. I ja zauważyłem, że jak ja nagrywam, to nie udaje mi się, się wygrywać, ale jak nie nagrywam, to udaje mi się. To, to jest ustawka po prostu. Dobiegnij do mety. Ej, to powinno być dopłyń do mety, tak naprawdę. I jest! Ile tu ludzi? Ktoś się wywalił, dobrze, dobrze. Ktoś się wywalił. Teraz tutaj lecę. O, pięknie. I cyk! Przeskoczyłem, cyk! Przeskoczyłem i cyk, cyk. Okej, pięknie. zero na osiem przeszło. Teraz tutaj cyk. Tutaj będzie cyk. Cyk! Nie. Nie. Jest. Uda mi się? Udało mi się! Jeszcze trzech może przejść. Temu się uda. Jako ostatni na farcie, ale mu się udało.
Ej, ale to jest ładnie. Ten on przeszedł, to chyba on. Tak mi się wydaje. I farmer. Farmer w wodzie. To, to jest nielogiczne. Teraz będzie co? Ostatnia mapa. Ta mapa. Tutaj raz mi się udało, jak sobie tak grałem. Ale teraz mi się wydaje, że mi się nie uda. Ale spróbuję oczywiście. I jestem jako pierwszy. Teraz nie mogę tego zmarnować. Cyk. Ej, to jest finał! No to dawaj, biegnij. Wywal się. Ty przede mną. Nie, dobra, to jest G G. Jakbym nie, nie miał tej mapy, to bym mógł wygrać. Ale zawsze koronki będą fajne. Odbierz. Fajnie. To będzie. Uwaga, uwaga. Ta mapa. W, w, wałki, pędzle i inne pierdółki. Jest! Ej, jestem jako pierwszy tutaj z tych graczy, którzy grają. Prawie spadłem. Tutaj wałki lecą, z tego co widzę. Tutaj cyk, cyk. Tutaj bym sobie tak przeskoczył. Cyk. Tutaj też cyk. I cyk. Dobra. Jak? To zgadłem. Dobra, ja sobie poczekam. A ja, ja skoczę. Dobra, skoczę, bo jeszcze nie zdążę. czternaście. Ostatnia osoba. To będzie zielony szkielet. Koniec rundy. Din, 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 din. Dobra. Ale dużo graczy jeszcze. Pozostali szesnaście. Więc teraz przejdzie osiem i podpycie finał. Czyli albo przejdzie jedna osoba, albo będzie, że siedem spadnie i jedna z nich zostanie. Dobra. Dobra, lecimy. To jest jakiś dragon. Wiem, że to jest coś specjalnego i na to jest jeden procent. Ale mam nadzieję, że kiedyś też będziemy mieli coś specjalnego. Okej, tutaj coś się dzieje. Ile tu graczy w ogóle, jak się rzucają na to. Ej, ta mapa! No nie! No tak średnio mi to pasuje. Tutaj... <gasps> Uderzyło mnie. O, może mi się uda.
Niestety się nie udało, ale jeszcze jest kilka prób. Dobra, zaczynamy. Wczytywanie teraz będzie. Wczytywanie teraz będzie, ale zamowało chyba. Nie wiem, czy to się zamowało nawet. <laughs> Co ja tu robię? Dobra. Cyk. Cyk! Co tu się stało? Widzieliście to? Ja leciałem, nie. Ja leciałem przez tą barierkę, ale na szczęście nie spadłem. Fal, fal. Jest! Ja akurat tutaj przeskoczyłem. Cyk. Teraz, żeby to zgadnąć. Dobra, udało się. Cyk! Dobra, jeszcze cztery osoby mogą przejść. Dobra, temu się uda. I temu też się udało. Koniec rundy. Uwaga, uwaga, co teraz będzie? Jaka mapa i co ciekawego? Tutaj jest Dadun cztery dwa cztery. To będzie teraz. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się naprawdę doczekać. Tutaj jest, mogę sobie latać myszką. Tego nie widzicie, bo tutaj mam naustawione, że nie widać. Jestem niebieski. Tak. Ja rozpoznaję to po mojej grzybie lwa. Niebiescy jak się rzucili. Niebiescy. Muszę to dogonić tą piłkę. Nie, do naszej bramki. Nie, zostawcie naszą bramkę. O, tam jest. Lecę do tamtej piłki. Cyk. Cyk. Pomóż. Pomóżcie niebiescy. Trafili gola żółci. O nie. Musimy zrobić szybko gola, żeby była dogrywka chociaż. Dogrywka. Dogrywka. Dogrywka.
Nie! Nie, nie, piętnaście, czternaście. Dawaj. Nie, nie! Co jest? Żółci wygrali? Ajajaj, dobra. No niestety, będę w tej bramce. Ej, stałem tu, dogrywka. Nie, niestety nie było dogrywki. Ajajaj. Ajajaj, odbierz. No czemu mi non stop to pokazuje? Nie chcę tego zagrać. Chyba nie, teraz będzie. Trzy kropki. Trzy kwadraty. Dobra, Jungle Roll. Czyli już nie będę miał chyba Jungle Rolla, ponieważ ja zrozumiałem z tego, co ja wiem chyba, to, że jak się już dostaje jedną mapę, to tak jakby już nie można mieć tej mapy um, na tej rundzie. Chyba coś takiego jest. Czemu ja jestem jako pierwszy na tej mapie? Podejrzane. A, spadłem. Ej, czemu ja tu lecę na tym Jungle Roll? Coś, coś tu się dzieje. Tylko nie wiem, co tu się dzieje. Cyk. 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 Cyk! Dobra, jestem. Koniec rundy. Co teraz będzie? Jaka mapka? Najbardziej mieć ciekawą mapę. O, ktoś ma coś specjalnego. Ja bym najbardziej chciał dragona, czyli smoka. Tak po prostu. O, Dadun cztery dwa trzy. Teraz będzie. Co? Cztery... Trzy kwadraty. Jak czemu się myli? O, w teamie. Jestem żółtym. O, ale mamy coś specjalnego. Może to coś specjalnego nam pomoże. Grywamy jednym punktem. To jest remis. Teraz on... Ej, wygrywa... Nie, już my wygrywamy. Ej, żółci, to wy robicie. Ej, tam już przejęli flagę, ale to jest bez sensu, bo ja tu już lecę.
Jest! Spadł ten niebieski. Cyk. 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 No nie! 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 Dobra, tutaj przejmuję mu flagę. Pięknie. trzy do trzy, nie, osiem do trzech. Co tu się dzieje? Zostałem tu. Jak? Jak? Ej, żółci wygrywają! Żółci wygrywają! Tam mają flagę. Lecę do nich. Cześć. <laughs> Dobra, cyk. Oni przejęliśmy! To jeszcze nie, nie jest nasze, ale... No już jest. Dobra. Co tu się dzieje? Ale wysadziłem swojego. Jest! Ale go przytulił. Dobra, nie, musimy to wygrać. No tak, bo wygraliśmy. Wygraliśmy. Nic nie zrobią w trzy sekundy. Gra na dogrywkę, nie będzie dogrywki. Na szczęście. Pięknie, idziemy do ostatniej mapy. Teraz będzie co? Uwaga, uwaga, ostatnia mapa. Lava Run. Będą unikał tego coś specjalnego. Co tu się stało? Oni dali uderzenie i mnie zrzucili. To lepiej dobrze, że się nie wkurzyłem. Nowa, nowa. Teraz będzie C. Uwaga, uwaga. Floor flip. Okej. O, jestem jako pierwszy. I znów to coś specjalnego, to samo. Cyk. Co tu się stało? Co oni zrobili?
Ale tam dużo ludzi. Muszę ich dogonić. Więc lecę szybko. Ajajaj, nie da się tam doskoczyć. Ajajaj. Pomyliłam miejsca. Udało mi się! Jak? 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 Co to się stało? Bo tamten się nie ruszał. Jakby on wskoczył, to bym przegrał. Ale fart. Ja będę zaczynał przynajmniej od nowa. Teraz będzie co? Uwaga, uwaga. Nie spadł. No szkoda. Szkoda, że tego nie był na finał. Ej, czemu już jedna osoba? Co to się stało? Co to się stało? Czemu już jedna osoba spadła? Nie, chyba ona wyszła. Chyba tak. To jest niemożliwe. Nikt nie był tak blisko laserów, żeby dotknąć. Jest. To nie jest finał, bo by było siedem, że siedem spadnie i jedna z nich zostanie, bo wtedy jest osiem. Cyk. Okej, tutaj może... Dobra, ten... To coś specjalnego daj pięści. cztery na osiem. Co jest? Co ja tu robię? Ała, ukułem się. Jest! Przechodzę do finału. Co tu się dzieje? Ale wiem o tym, że to, to, to coś specjalnego daje pięści, więc trzeba go unikać. Lasery! Lasery! Chciałem właśnie lasery. Nie jest obok mnie. To elo, to elo. On stoi w miejscu. Cyk! Jest! Spalił się ktoś w laserach. W laserze. I ten też daje pięści.
Dobra, ktoś, kto daje pięści, jeden spłonął w laserach. No serio, on daje pięści. Ja. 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 Ja nie mogę. Ile tu laserów? Nie! Jakbym skoczył. Ale przecież skoczyłem. No to czemu mnie nie zabił? Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!